Siema, siema widzowie, ja jestem Szymo,
A ja jestem Lukas.
a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z serii survivalowej. A dzisiaj będziemy robili kwatery pracownicze.
Tak, dokładnie, widzowie. Potrzebujemy więcej pracowników na naszej bazie. Musimy mieć więcej villagerów. Dlaczego? Ponieważ postanowiliśmy ostatnio rozbudować jeszcze bardziej naszą halę targową dodatkowych kartografów, ponieważ chcemy mieć jeszcze więcej możliwości tradowania, ekspienia z naszymi villagerami. Okazało się, że nie ma komu pracować, ponieważ wszystkie domki, które mamy na bazie, są dwu-, trzy łóżkowe, generalnie jakby tutaj te stanowiska robocze są już zapewnione, no i nie ma tutaj nowych, są wakaty, nie ma nowych pracowników, także postanowiliśmy dobudować miejsca, gdzie będą mogli spać villagersi, żeby, naszych, żeby w naszej bazie było więcej villagersów. I pomysł generalnie jest taki, że mm, potrzebujemy ich w hali targowej, czyli dosłownie pod nami, i zrobimy to tak. Wykorzystamy ten nasyp. Nasyp jest wysoki na sześć kratek, wbijemy się na trzy wysokości, zrobimy takie witryny szklane, jedno wejście, drugie wejście, a tu zrobimy pola, może na dłuższy czas, może tymczasowe. Na pewno będziemy potrzebowali w tej fazie początkowej, gdzie villagersi, którzy będą przychodzić, zakładać tutaj e, rodziny, będą potrzebować dodatkowego jedzenia, także jak znalazł, będą mogli sobie tutaj podejść i wziąć. Tak się też składa, że stąd idealnie będziemy mogli się też przebić kilka kratek w dół. Będziemy mieli bezpośrednie zejście do hali targowej, gdzie mamy właśnie te wolne miejsca pracy dla kartografów. Także to trochę roboty nas czeka. Tu robimy pole, tam robimy przebitkę i zabieramy się do pracy, prawda, Szymo?
Prawda, Lukas? Do dzieła.
Ok, widzowie, pierwszy etap naszej budowy dzisiejszej zakończony. Zrobiliśmy takie dwa szybkie pola. Nieco to ogrodziliśmy, może tych pól zrobimy potem więcej. Generalnie chodzi o to, żeby villagersi mieli gdzie chodzić, zbierać jedzenie. Mamy dwie stacje robocze, kompostowniki, także jak będzie więcej villagersów, to się pojawią tutaj rolnicy, no i będzie, że tak powiem, więcej jedzenia w obrocie. Także dobra, z tej lokalizacji idziemy i zabieramy się za już tą docelową kwaterę.
Dokładnie.
Okej, widzowie, my już pobudowaliśmy dużo, a nawet bardzo dużo bym powiedział. Co nie, Szymo?
Prawda, Lukas?
Okej, pokażemy wam, jak to wygląda na tę chwilę. To nie jest wersja ostateczna, będziemy w miarę potrzeb rozbudowywać te kwatery, ale to, co, te, to, co teraz zbudowaliśmy, nam na tę chwilę w zupełności wystarczy. Otóż tak, jakie mamy zmiany? Mamy zmiany tak, że tutaj jest no, dróżka poprowadzona, która łączy się z główną jakby osią. E, w tym nasypie zbudowaliśmy o takie duże pomieszczenia. Jest tutaj mnóstwo łóżek. E, troszkę mniej estetycznie to wygląda niż takie pojedyncze domki, ale jest bardzo dużo łóżek, które generalnie no, mają za zadanie zapewnić spanie dla naszych nowych villagerów. I oni tutaj faktycznie przychodzą, jest ich coraz więcej, a docelowo, tak jak mówiłem, mają być kartografowie. Żeby się rozwijali, rozmnażali villagersi, no to zrobiliśmy tutaj dodatkowe pole. Nawet jeszcze trochę dalej to posunęliśmy. Wykorzystaliśmy prawie cały plac. Jest tutaj łącznie sześć kompostowników, czyli będzie, będzie sześciu rolników, którzy będą ze sobą no, pracować, będą tutaj pracować na tym polu. No, zrobiliśmy takie wejście, ładnie ogrodzone. Niektóre drzewa niestety przerosły nasze oczekiwania, także trzeba będzie je chyba trochę potem spiłować. O, jest, jest rolnik, przyszedł do pracy, świetnie. Pracuje, dzień dobry, dzień dobry. E, tak.
Dobry.
E, to całość ogrodziliśmy takim żywopłotem, e, tak na razie w ten sposób, żeby to jakoś tam nie, no żeby tak w miarę ładnie wyglądało. Ok, to mamy to pole, schodzimy na dół.
Teraz już dwa piętra na dół. Mamy zejście bezpośrednio, bezpośrednio do nowej miejscówy, czyli to jest pomieszczenie, które jest jakby poszerzeniem części kartografowej, czyli tu mamy kartografów, e, skarbiec, e, główna część hali targowej i tutaj są bibliotekarze, czyli tutaj możemy sprzedawać e, papier, u kartografów też papier, tam będziemy kupować szkło, sprzedawać u kartografów. E, niebawem tego szkła też również więcej się pojawi. E, no i co? Na razie mamy sześciu takich, którzy... Aha, e, zostawiamy tylko takich, którzy kupują szkło.
Dokładnie.
Tak, bo tylko tacy mają, jeżeli kupuję na przykład e, tylko papier, ale szkła nie kupuję, to nam jest bezużyteczny, bo my nie potrzebujemy dziesięciu map e, leśnej posiadłości czy kolejnej mapy wioski na Tajce. Ewentualnie można by było się zastanowić, bo jest jeszcze taka opcja, żeby handlować z nimi kompasami. Też ciekawa sprawa, bo bibliotekarze sprzedają kompasy, a kartografowie je kupują.
Tak?
Tak, tak, dokładnie. E, także to nie tylko szkłem można obracać, ale jeszcze kompasami, no i oczywiście wieloma innymi rzeczami, no ale to, to generalnie jest to bardzo dobry e, sposób na ekspienie. Także mamy sześciu takich, co kupują i papier, i szkło, e, a to, że tutaj zrobiliśmy bezpośrednie przejście z naszych kwater pracowniczych, gdzie tu mamy bardzo dużo łóżek, spowoduje to, że no generalnie w tej części jakby bazy, czyli w tym przyzamczu, na dziedzińcu, nie zabraknie nam nowych villagersów, jest już jest coraz więcej, było dwóch. Pierwszych dwóch musieliśmy przywieźć na łódkach, bo tak jakoś nie pojawiali się samodzielnie, ale jak już przywieźliśmy tu dwóch, to już było z górki, prawda, Szymo?
Prawda, Lukas, już, no już widać, że jest dużo, nawet dwa Iron Golemy już są tutaj.
Tak, dwa Iron Golemy, generalnie to, za, zaczęło to wszystko e, tętnić życiem e, i ta, te kwatery pracownicze w takich wielkości, jak jest teraz, w zupełności nam, tak jak mówiłem, wystarczą, dzięki czemu będziemy mieli tutaj dużo więcej villagersów i zapewnione, e, zapewnionych pracowników do naszej hali targowej, bo przez chwilę no trochę nam już zaczęło ich brakować. A w tym odcinku to by było na tyle. Dziękujemy bardzo, że oglądaliście i widzimy się w następnym. Pozdro!
Pozdro!